Atak wrześniowy. Z powołania jestem księdzem, z zawodu autorem rymowanek częstochowskich. W Polsce sierpień to czas wołania o pokój. Zwykle obywatele mojej ojczyzny Polski nie są zainteresowani pokazywaniem siły i wojennych aspiracji, choć jest to bardzo piękny spektakl. Tym bardziej uważam, że teraz, po wkroczeniu Ukraińców na terytorium Rosji, jest zbyt wiele amerykańskich prowokacji. Ludowa bezsilność jest powszechna. Zaczęli więc, dajcie im w kość, powiedział niedawno amerykański polityk. Polacy mi nie wierzą, a ja nie mogę inaczej o... zachować się. Odsuwam od siebie myśl o śmierci. Jednocześnie powiedzmy sobie jasno, Polacy, moi rodacy, zginęliby, gdyby nie modlitwa chrześcijan. Wszystkie znane i nieznane czynniki dzia- działają prowokacyjnie. Dlatego Ukraińcy zorganizowali nalot na Rosję. Zapytaliśmy generała o kluczowe scenariusze, donoszą media. Nalot, atak na lądzie. Ukraińcy wdarli się na terytorium Rosji. Szturmowali Kur... dochodzą w kierunku Kurska. Krwawa wymiana ognia na terytorium Rosji. To strategia Dudy. Uważny obserwator może teraz tak powiedzieć. To jest dobra zmiana. Prezydent Duda podpisał ustawę, pozwoli ona lepiej chronić granice. Ale ja mam ograniczone możliwości operacji życiowych. Chcemy pomóc, wszyscy pomóc. Powiedzmy, że to nie są obietnice, a modlitwa za każdego człowieka. Polscy najemnicy zaatakowali. Propaganda tak właśnie wyraża się i mówi o, o tej sytuacji pod Kurskiem. W polityce wystarczył jeden dzień, żeby wszystko zmienić. On osobiście nie powinien był się w, w, w ten sposób realizować, ale w moim kraju nie ma wręcz żadnego autorytetu. Pojawiła się nowa okazja, żeby pogłębić tę, a nie inną sprawę, pokerowe przy zagranie Ukrainy. Nie mam stanowiska w kościele. Panuje opinia, że mam ponad sześćdziesiąt lat, jestem zbyt chory, ale muszę żyć, stąd nie chcę, ale muszę latać po świecie. W tej sytuacji Polacy tym bardziej mnie nie będą chcieli. I odpuścili w końcu. Wręcz mówią, rozprawimy się z Putinem. Nie wiem, czy tak mówi się w każdym domu w Polsce. Oficjalna strategia ze strony polskiej, myślę, że musimy wykorzystać tę sytuację. Chodzi o słabość wobec granicy interesów mobilnego świata. Dlatego Ukraińcy zorganizowali nalot na Rosję. Myślę, jest jasne, że w Rosji nikt nie chce bronić swojej ziemi. Czy chodzi tylko o Ukrainę? Kobiety są czasami jak świnie z Ewangelii Jezusa. Co Jezus mówi o świniach? Sam Czytamy w Mateusza, rozdziale siódmym, wiersz szósty. Nie dawajcie psom rzeczy świętych, nie rzucajcie swoich pereł świniom, aby ich nie podeptały nogami i obróciwszy się was nie rozszarpały. Tłumaczenie autora. Świnie nie wydają się mieć wysokiej pozycji w Biblii. Były uważane za nieczyste. Księga Kapłańska, rozdział jedenasty, wiersze siódmy do ósmego to wyjaśnia. Będziesz uważał świnię za nieczystą, bo chociaż ma rozdzielone kopyto, rozdzielone na dwie części, nie jest przeżuwaczem. Gdy są zdenerwowane i niespokojne, kobieca gra nie zna granic. Putin już przegrał tę wojnę. W armii Putina na pewno są częste dezercje. Putin nie ma jak zareagować. Rosja oskarża Polskę o atak. To bezwstydne, ale muszę powiedzieć, jest ukraiński atak na Kursk. Oni pokonują Rosjan na ich własnym terytorium. Rosjanie są zmuszeni do ewakuacji. Powstaje fundamentalny problem, czy, problem, czy pozwolimy się wciągnąć w wojnę na wschodzie? Umarłbym, gdyby kobieta mi uwierzyła, że tyle razy tak już myślałem. Masowa ewakuacja Rosjan. Kursk zbroi się przed kolejnym atakiem. Rosjanie, to był atak Polaków. Przyjrzyjmy się opiniom na temat wojny na Ukrainie. Ciągłe dozbrajanie Ukrainy przez Amerykę i Europejską Unię. Wschód też się cywilizuje z Chinami włącznie. Potrzebna jest szybka reakcja. Mamy konwoje z pomocą, na Ukrainie jest korupcja. A premier Tusk mówi po ataku: mam nadzieję, że to się nie zmieni. Nie jestem zaskoczony. Rosyjska propaganda o Polsce. Polska jest hieną Europy. Porównaj Ośrodek Studiów Wschodnich. osiemset trzydzieści jeden tysięcy odsłon przez internet. Rosjanie. Kursk zaatakowany przez polskich najemników. Dlaczego Rosja rozbraja Kaliningrad? Analiza ukrytego planu Moskwy. Że tam y, rozlokowane są najbardziej strategiczne rozwiązania technologiczne naszej doby. Zaje- y, I tajemnicze śmierci rosyjskich oligarchów to nie są kryminalne opowieści mojego autorstwa, ale apel o pokój dla zmęczonych wojną stron zainteresowanych konfliktem, który może rozprzestrzenić się przez drony po całym wszechświecie. Ukraińcy mówią, że wjazd do Rosji jest tymczasowy i zawrócą. Wdzięczny za uwagę, ksiądz Stanisław.